Aldona Jańczak. Wiłabym wiła. Rozskrzydliłam się nad polami dojrzewającego chleba, pachnącego letnim wiatrem, szybowała wysoko, na promieniach słonecznych się kołysząc. Rozśpiewała w makach, rozptasiła w majowych bzach, skowronkując wyznania najczulsze w miękkość piór, tuląc wspólny trel na teraz i na zawsze. Wiłabym wiła przytulne gniazdo na najsłodszej czereśni, gdybym ptakiem była.